Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam przedstawić rozkład tarota, karty dnia na dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego dla wszystkich znaków. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję kartę na dzień dzisiejszy. Świat. Dziś możemy być w miejscu, gdzie będziemy mieć satysfakcję. Albo niebawem będziemy mieć satysfakcję. Dziś będziemy cieszyć się z naszej roli, albo jak wyglądamy, lub jak wygląda nasze życie. Dziś będziemy znali swoją wartość. Zatoczyliśmy koło. Świat z jednej strony pokazuje zakończenie, a z drugiej strony pokazuje otwarcie się na świat. Dziś również możemy poczuć szczęście, radość. Ukończymy z dobrym skutkiem swój plan. Niektórzy podejmą decyzję, która dotyczy zagranicy. Słowo na koniec. Zrozumienie, wyjaśnienie. Karty anielskie. Samoakceptacja. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.